Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będę piekła rogaliki kruchodrożdżowe z serem. Rogaliki mm, cieszą się ogromnym powodzeniem wśród rodziny, domowników oraz zlotowiczów, bo bardzo często je piekę właśnie na zlotach. Jest to bardzo prosty przepis. Podstawowe składniki to kilo mąki, pół kilograma tłuszczu, ja daję masło, dziesięć deko drożdży, sześć łyżek cukru, szklanka mleka, to jest dwieście pięćdziesiąt, pięć żółtek. Białka y, będą potrzebne do obtaczania oraz tu w miseczce mam cukier waniliowy z cukrem, aby wykończyć ładnie te, te rogaliki na wierzchu. Jako nadzienie ym, kupiłam gotowy już ser zmielony. Ym, czasami tak się zdarza, że ten ser jest ym, bardziej rzadki, czyli można go wzmocnić łyżką budyniu. Ym, słodzę do smaku, dodaję cukier waniliowy. Więc teraz przystępuję do pracy. Pięć żółtek wkładamy. Tu mam szklankę mleka, jest letnie, więc sobie już zaraz będę odstawiać. Wszystko dajmy do jednej miski. Rozkruszone drożdże trzeba je rozpuścić w tym letnim mleku. I o dziwo nie będzie trzeba czekać, żeby ten zaczyn urósł. Bezpośrednio można do tego, do tej mąki spokojnie wrzucić. Tak. Teraz wszystkie składniki trzeba dobrze połączyć, wyrobić. Tak przygotowane ciasto podzielę na sześć części. Każdą taką część rozwałkuję w kształcie koła i podzielę na osiem części. Na każdy jeden klinik nałożę łyżeczkę sera. Zwijanie rogalików w bardzo prosty sposób.
I tak postępujemy z każdym kawałkiem ciasta. Przygotowane rogale odstawiam w ciepłe miejsce do momentu, aż może nie podwoją swoją objętość, ale urosną, będzie ewidentnie widać. Nie wiem, ile to będzie trwało, zależy od pomieszczenia. Pół godziny, zobaczymy. W każdym razie musi być widoczne, że one urosły. Rogaliki pięknie urosły, teraz idą do piekarnika. Nagrzany piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Mamy dwie blaszki, jedną i drugą. Ustawimy na piętnaście minut. Zobaczymy. Będziemy obserwować. Jak będą rumiane, to znaczy, że już będzie można jeść. Piekarnik daje sygnał, czyli czas zajrzeć do niego. Ale piękne. Proszę bardzo. Rogaliki piękne się upiekły. Proszę, to jeszcze piękniejsze. Yy, yy, proszę Państwa, yy, jeśli macie ochotę, proszę zajrzeć na yy, forum, yy, na stronę w w w kropka wędliny kropka p l. Tam jest sporo moich przepisów w kąciku kulinarnym. Zapraszam serdecznie i do następnego razu.